W kwietniu minionego roku okazało się, że następczynią Jessiki Ziółek została Agatycze, czyli Agata Sieramska. Fit influencerka, która przez kilka lat związana była z raperem Weną, aktualnie układa sobie życie u boku Arkadiusza Milika. Zakochani dotychczas nie byli jednak tak wylewni, jak w przypadku poprzednich związków i dopiero w ostatnie walentynki pochwalili się w sieci pierwszym wspólnym zdjęciem. Od tamtej pory coraz odważniej podchodzą do kwestii publicznego prezentowania tego, co ich łączy. Niedawno pojawili się razem podczas meczu tenisa, a w poniedziałek Agata Sieramska nie omieszkała uczcić na Instagramie 28 urodzin ukochanego. Kobieta opublikowała ich wspólne zdjęcie na tle zachodzącego słońca, pod którym napisała: choć trudno dziś życzyć wszystkiego najlepszego, życzę ci i nam wszystkim lepszego świata. Kocham cię, Arek Milik. Oprócz tego na Instastories dodała, że zawsze zamierza wspierać Arka oraz pokazała, jak sportowiec zdmuchuje świeczki z urodzinowego tortu. O zabranie głosu pokusił się także sam Milik. Jubilat zamieścił wpis, w którym, tak jak jego luba, nawiązał do tego, co dzieje się aktualnie za wschodnią granicą. Nie sądzę, aby można było cieszyć się urodzinami w tak trudnym momencie, ale serdecznie dziękuję za wszystkie życzenia. Najlepsze, co mogę dziś zrobić, to wesprzeć Stowarzyszenie SOS Wioski Dziecięce. Połączmy się, pomagając tym, którzy są teraz w potrzebie, napisał pod swoim zdjęciem z kieliszkiem białego wina i kolejnym z potwierdzeniem wpłaty darowizny na rzecz wyżej wymienionej organizacji, którą swoją drogą od kilku dni wspiera Anna Lewandowska. Arkadiusz na pomoc dla ukraińskich dzieci przelał aż 200 tysięcy złotych.